Hej, oto obiecany filmik ze Schleich. Dzisiaj pokażę Wam może na początek moją książeczkę albo coś innego. Dobra. Mam tutaj książeczkę firmy Schleich. Za darmo można ją w sklepie dostać, po prostu można sobie wziąć. 2014. Jeszcze otworzymy ją. Tu mam drugą taką książeczkę, ale ona jest na konkurs. Tak, wszystkie naklejki zebrałam. I właśnie sobie wybieram to. Sobie kupuję, albo to. No dobra, kupiłam sobie konia. No, kupiłam. Ale to, co mnie zasmuciło, kupiłam sobie zestaw. Zestaw na kuca. Nic nie pasuje. Derka. Jeździec. O głowie. Jak to? Siodło. No i kantar. No. No jeszcze jakoś wepchnę. Dobra. To widzimy się w następnym odcinku i pa.